Cześć, witajcie, z tej strony Robert. No i dzisiaj przyszła aktualizacja do Androida 5.0.2 w HTC Desire Eye. Rzadko się zdarza, żeby przyszła tak ważna aktualizacja do urządzenia testowego, więc jeżeli chodzi o wersję systemu tutaj HTC Sense mamy 6.0, wersja systemu Android 5.0.2. Jeżeli chodzi o samą aktualizację, 781 MB, tyle dokładnie zajmowała. No i ze zmian oczywiście tutaj kilka wyszczególnionych i tak dalej. Ale chyba te najważniejsze z tych, o których warto powiedzieć, no to przede wszystkim no ten nowy widget, jeżeli chodzi o Sense Home, czyli możliwość po prostu personalizowania sobie aplikacji w zależności od tego, czy jesteśmy w domu, poza domem, czy w pracy. I to gdzieś tam fajnie wygląda. Oczywiście oprócz tego, że możemy na stałe wrzucić sobie tu kilka aplikacji, które są dla nas najważniejsze, pojawiają się również pliki pobrane, tak dalej, jakieś sugestie są, ale jeżeli uruchomimy sobie jakąś tam powiedzmy aplikację, której wcześniej nie uruchamialiśmy, na przykład zegar, ta aplikacja automatycznie nam się tutaj pokazuje, czyli tutaj też mamy ostatnie aplikacje, czy te najczęściej właściwie wybierane, jeżeli chodzi właśnie o poszczególne tryby. Możemy sobie oczywiście ustawić lokalizację, czyli podać dokładny adres, jeżeli chodzi o konkretne właśnie tutaj no, miejsca, żeby po prostu to dobrze wyglądało i żeby to było precyzyjnie lokalizowane odnośnie każdego, że tak powiem, tutaj pola. No i tak, mamy jeszcze jakieś tutaj informacje odnośnie jeszcze o, tutaj personalizacja widgetu Home, HTC Sense Home. No możemy sobie włączyć dokładną lokalizację i takie tam dane osobowe, które możemy sobie włączyć. No dobra, mam wrażenie, że na początku gdzieś tam poprzednio, jak się przełączaliśmy tutaj na BlinkFeeda, to mieliśmy jakby takiego delikatnego laga zawsze w połowie. Tutaj wygląda to naprawdę bardzo płynnie, wszystko chodzi jak najbardziej ok. Z tych rzeczy, które <laughs> tak naprawdę się zmieniły, to oczywiście pasek powiadomień tutaj. Jeżeli chodzi o powiadomienia, no to one są teraz wyszczególnione w ten sposób tutaj na belce, jako poszczególne osobno karty. Po ściągnięciu tutaj belki dalej mamy oczywiście ustawienia. Troszkę to, znaczy wygląda tak samo, tylko bardziej material design oczywiście w tej materii o tyle się zmieniło. Jeżeli chodzi o ustawienia, to w ustawieniach z tego co zauważyłem, no to oczywiście tutaj w dźwiękach i powiadomieniach mamy teraz już po prostu nazywa się to przerwania, tak? I możemy oczywiście sobie osobno robić połączenia, wiadomości, jakieś inne przypomnienia i robić sobie według dni, według godzin. Tak bardzo standardowo bym powiedział, no ale chyba o to chodzi, to jest najważniejsze, więc działa dokładnie to tak samo. Jeżeli chodzi o aparat, wydaje mi się, że gdzieś tam widziałem jakieś nowe funkcje, ale jeżeli chodzi o szybkość robienia zdjęć, To delikatnie szybciej ostrzy chyba aparat i to jest gdzieś tam plus, bo faktycznie w momencie, kiedy robimy sobie zdjęcie, to no momentalnie są te zdjęcia teraz robione. Mamy takie cyknięcie. Nie wiem, czy to było poprzednio, nie zanotowałem tego tak naprawdę. Jeżeli chodzi o jakość robienia zdjęć, myślę, że tutaj się nic nie zmieniło. Nadal HTC Desire robi zarówno przednim i tylnym aparatem bardzo dobre zdjęcia, więc tutaj jest jak najbardziej wszystko ok. Może w samych trybach, może tu się jakoś więcej nie zmieniło. Mamy tą fotobudkę, wstawianie siebie, autoportret, ujęcia z dwóch kamer. Pozostałe te wszystkie funkcje, jeżeli chodzi o właśnie przełączanie się między poszczególnymi, że tak powiem, trybami przez takie swipnięcie, więc tutaj jakby większych zmian nie ma. Oczywiście ciężko powiedzieć na razie coś o baterii, bo aktualizacja niedawno była robiona, więc no potrzebny był co najmniej jeden, najlepiej dwa albo trzy pełne cykle i wtedy będziemy mogli coś więcej powiedzieć. Jeżeli chodzi o jakieś nowe aplikacje, no to nie zauważyłem niczego tutaj więcej. Mamy oczywiście te standardowe motywy i tak dalej. Z aplikacji, które gdzieś tam się zaktualizowały jeszcze podczas jakby po samej aktualizacji systemu, to oczywiście usługi Google Play, dodatkowo tutaj HTC Lock Screen i właśnie ten HTC Sense, więc właściwie tyle tak naprawdę. Jeżeli znaleźliście jakieś większe zmiany, dajcie znać, chętnie się o nich dowiem. Wszystkie jakby pozostałe funkcje, jeżeli chodzi o podwójne tapnięcie, to wszystko zostało i może troszeczkę po prostu tutaj ekran blokady się zmienił, ale tak naprawdę nie za wiele. Wszystko działa niezwykle szybko, ale <laughs> właściwie przed aktualizacją też działało to bardzo, bardzo responsywnie, więc nie ma problemu. Zauważyłem jedną rzecz, tylko mam wrażenie, że po prostu troszeczkę jakby, no, chociaż widzę, że nie zawsze, w większości przypadków działa chyba troszeczkę lepiej tutaj dotyk, jeżeli chodzi o ściąganie tej belki od góry, bo z tym miałem największy problem. Nie wiem, czy to jest kwestia tego właśnie głośnika, który mamy tutaj wbudowany. Tak czy siak, rzeczywiście no bardzo pozytywne zmiany, bardzo fajnie to działa, bardzo płynnie, responsywnie i naprawdę no HTC Desire robi się po prostu kolejnym urządzeniem od HTC, które no bardzo szybko dostaje aktualizację, no i dzięki czemu robi się też bardzo ciekawą propozycją dla Was, dla potencjalnych użytkowników. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.